Witam Was, Diablomaniacy, bardzo serdecznie. Tomas z tej strony. Dzisiaj nagrywam specjalny filmik instruktażowy o PlugY Mod. Instalacja, możliwe problemy, opis ogólny tego świetnego moda. Także od czego trzeba zacząć, kochani? Ja polecam Wam pozostawić sobie jednak wersję 1.14d i przekopiować ją przed odinstalowywaniem w bezpieczne miejsce. Ja sobie tak zrobiłem. Przekopiowałem akurat tutaj do folderu muzyka i później, żeby nie było, tutaj wszystko mi to działa. Battle.necik. Tak, działa. Oczywiście standardowo proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Także najpierw przekopiujcie sobie, jeżeli macie wersję 1.14d na Battle.net, gdzieś w bezpieczne miejsce i odinstalujcie z Program Files Diablo 2 z rejestru wyrzućcie całkowicie, ponieważ PlugY Mod się tym charakteryzuje, że musi być odinstalowany całkowicie, musi być w rejestrze plugi, żeby działało. Także później po odinstalowaniu tego starej wersji musicie ściągnąć sobie, później Wam to pokażę, ściągnąć sobie obrazy. Ja tutaj na dole Wam wkleję te linki, gdzie ja ściągałem obrazy. Jest to bardzo, bardzo fajna sprawa, ponieważ później możecie sobie bez płyty używać Diablo. Ja mam tutaj na Windows 10 obraz się montuje bez żadnego programu. Także i ściągacie sobie cztery obrazy, tak? Najważniejsze jest install, play i expansion. Cinematics nie jest taki ważny, ale żeby zainstalować od zera grę. Jeżeli nie macie płyt, bo jeżeli macie płyty, to wystarczy instalować z płyt. Co jeszcze musicie ściągnąć? To wpisać w Google po prostu plugi i wyskoczy Wam taki The Several Kit. Najnowsza wersja plugi 11.02 i patch 1.13d. Ściągnąć sobie, ja już to tutaj mam pościągane. I zabieramy się do kroku drugiego, czyli instalacji od zera gry.
Kiedy uda Wam się to zrobić, z obrazów czy z płyt, nieważne, przekopiowywujecie te dwa pliki tutaj bezpośrednio do nowej instalacji. Będzie instalacja 1.0.9 i uruchamiacie instalację patcha jako administrator. Instaluje się patch, później instalujecie plugi jako administrator i instaluje się plugi. Wszystko tu już fajnie powinno chodzić, tylko jeszcze jedną rzecz musicie zrobić. Jest crash test w skrzynce, więc trzeba zmienić skrypt. Ja tutaj Wam pokażę. Otworzyć plik local strings w folderze ini, w folderze Diablo 2 plugi. On jest umiejscowiony dokładnie tutaj. Nie w mod plugi, tylko w plugi i tu jest. Otwieracie go i zmieniacie w 150 linii w kolumnie str stash next index. To Wam pokażę. Jest str stash next index i w tej linii pol następny indeks przemieniacie, tutaj jest opisane, przemieniacie z d procent na procent d i tak tutaj jest. Ja już mam to przemienione oczywiście, żebym mógł grać. O. I zmieniacie tak, robicie plik zapisz i powinno wszystko już hulać. Możliwe problemy, ponieważ rozmawiałem z kilkoma osobami i pojawiły się możliwe problemy, dlatego postaram się wymienić. I pierwszym zasadniczym problemem, jeśli ktoś nie ma płyt, może tak być, że nie uda Wam się zainstalować z obrazów. Wiem, że jeden kolega miał taki problem. Co ja bym zrobił? Co ja bym zrobił? Nagrać po prostu trzy płyty. Install, Play i Expansion i nawet tutaj dodają do tych obrazów dodają klucze, więc nie będzie problemu z zainstalowaniem. Chyba że możecie mieć z obrazami problem, że gdzieś szuka na CD-ROMie obrazu.
Gdzieś szuka płyty i tak dalej, nie przechodzi instalacja dalej. Spróbujemy temu zaradzić w taki sposób, że ja spróbuję od zera zrobić taką instalkę 1.13, ponieważ ja mam ze swoim kluczem i będę musiał to od nowa zrobić i postaram się to spakować i Wam to wysłać gdzieś na chmurę. Drugim problemem, który może być, to jest problem z otwarciem tego pliku z tym crash testem. On jest tutaj, Localized Strings, no mi się tutaj otwiera bez problemu. Jeżeli macie taki problem, przekopiujcie ten plik, jako administrator otwórzcie, zmieńcie tą linię na 150 i wklejcie jeszcze go tutaj raz. Powinno pomóc. I tak by wyglądała instalacja PLUGY. Samo PLUGY, świetna rzecz, taka troszkę symulacja Battle.netu na single player. Jakie zmiany są? Fajne jest to, że można sobie otwierać kilka razy, ile się w zasadzie razy chce. To jest fajne. Można sobie otworzyć kilka razy i praktycznie grać sam ze sobą. <laughs> No i co, moi kochani, taki główny opis zmian to pokażę Wam. Ja gram to sobie na HC. Jest 1.13. Nie naciskajcie tutaj tego Battle.net, ponieważ się zacznie upgrade'ować do 1.14. I jakie główne zmiany? Główną, najważniejszą zmianą jest zwiększenie wielkości skrzynki. Jest nieograniczona praktycznie skrzynka, to jest dla postaci. I jest coś takiego jak wspólna skrzynka. To jest skrzynka dla wspólnych, a tutaj jest dla barba tylko, tak? Pokażę Wam to, jak to działa. Wchodzimy sobie na drugą postać i on już ma dostęp do tych itemków, jakichś tam znalezionych przeze mnie. To jest świetne. Jakie mamy najważniejsze zmiany? Tutaj w statystykach możemy sobie przyciskiem Alt zmieniać wszystkie statystyki. Nie musimy używać tokenów, wchodzić do Akary i tak dalej. Można to robić cały czas. Plus, minus, plus, minus, plus, minus. I w skillach to samo mamy. Możemy sobie cały czas resetować bez duże ułatwienie, tak? Możemy cały czas na bieżąco sobie to zmieniać. Poza tym dodali tutaj świetną rzecz.
Dodatkowe informacje do statystyk, jak absorpcja, plus do maksymalnej odporności, promienie światła, Magic Find, szybkość ataku, zwiększona szybkość rzucania czarów, wykradanie życia, wykradanie many, szybkie chodzenie. No, powinno to już dawno, dawno temu być. O, procent do zdobytego doświadczenia, zamraża cel, na demony, na nieumarłych, otwarcie rany, druzgocące uderzenie, zabójcze uderzenie. Wszystkie stacje, które już tak naprawdę dawno powinny być, a nie mieliśmy tego, to nam dodali. Ale według mnie dodatkowo jeszcze wszystko działa tak, jakby był Closed Battle.net, czyli możemy robić te słowa runiczne typu duch, olśnienie, infinity, wszystkie recepty w kostce z Closed Battle.netu. Tak jakbyśmy grali na Closed Battle.necie, mamy pełną dowolność. Co jeszcze? Poza tym jest według mnie najfajniejszą rzeczą to, że dodali te eventy z Uberami. Po pierwsze, Diablo Klon, z którego zdobywamy Annihilusa. On się odpala na piekle, tutaj soje się tak jakby same sprzedawały i w końcu wychodzi Diablo Klon. I Uber Tristram, czyli zbieranie organów, Duriel, Lilith i Izual dają nam trzy organy, wchodzimy na Uber Tristram, tam jest Mephisto, Baal i Diablo w jednej lokacji. Mephisto z Conviction, pewnie widzieliście to, jeżeli nie, to zobaczcie u mnie jak Nekromanta mój tam wchodzi. I zdobywamy pochodnie, czyli torcza. Można to na single player zrobić. Oczywiście takie rzeczy jak zmiany players były. Tak, zmiany w fizyce gry takiej nie widziałem za bardzo. Jest to patch 1.13, więc z tego, co pamiętam, tutaj troszkę lepiej wypadały runy. Troszkę więcej wypadały runy. I z tych wyższych run, z tego co wiem, troszkę lepiej lecą niż na 1.14d. Trochę jest tak jakby lepszy drop. Także nawet fajnie. I tak by wyglądał, kochani, PlugY mod. Tak jak mówiłem, postaram się zainstalować taką wersję 1.13 z tym PlugY z jakimś innym kluczem niż mój i jeżeli ktoś będzie miał naprawdę problemy z instalacją, to postaram się podesłać albo gdzieś na chmurze sobie ściągniecie. Także jeżeli Wam pomógł ten filmik, to dajcie znać, komentujcie, jeżeli macie problemy, to też piszcie. Standardowo proszę Was o suba, żeby mój kanał mógł się rozwijać. Będę nagrywał regularnie jakieś poradnikowe filmiki z Diablo 2. Komentujcie, jeśli Wam się podobało, łapka w górę.
Także tak by wyglądał PlugY Mod, jeżeli instalacja, jeżeli chodzi o mnie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.